Procesja konna przeszła ulicami Ostropy. W tej gliwickiej dzielnicy od co najmniej trzystu lat rok w rok kultywowana jest ta tradycja. Jak mówią jej organizatorzy, nie przeszkodziła ani druga wojna światowa, ani komunizm. Zawsze w wielkanocny poniedziałek jeźdźcy wsiadają na konie i jadą. Są oni ustrojeni mirtowymi wieńcami z bibułkowymi kwiatami, które przygotowały żegnające ich przed wyjazdem kobiety. Jak mówi ksiądz Robert Chudoba, który w procesji jeździ już od trzydziestu lat, prawdopodobnie zwyczaj ten przywieźli ze sobą i wprowadzili kolonizatorzy z Bawarii.
Trasa przede wszystkim to, to obejmuje e, granice, granice naszej miejscowości, kiedyś wioski Ostropa, teraz dzielnicy Gliwic, więc jest, jest to trosz, troszeczkę inaczej. Wyruszamy oczywiście spod kościoła z modlitwą na ustach, uspokajamy troszeczkę te konie, bo one trójkami idą, więc, więc to bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ruszamy przez miejscowość w stronę Sośnicowic, tam autostrada nam troszeczkę pokrzyżowała starą trasę, więc jedziemy taką drogą wzdłuż pól mniej więcej na granicy z Kozłowem. Przejeżdżamy w stronę Wójtowej Wsi cały czas polami, tam już tradycyjna przerwa na kawę, śląski kołocz i później w drugą stronę ruszamy.
Tradycja wielkanocnych procesji konnych znana była przed wiekami powszechnie na całym Śląsku, a w okresie powojennym kultywowana w Ostropie, Wójtowej Wsi, w okolicach Raciborza i Głubczyc. Procesja konna wyrusza spod kościoła zaraz po mszy świętej, a następnie okrąża całą dzielnicę. Wśród jeźdźców łatwo można rozpoznać kawalerów. Na ich ramionach znajdują się dwa krzyżujące się wieńce. Kiedyś w procesji brali udział wyłącznie mężczyźni, od kilku lat jeżdżą w niej również kobiety. Na przedzie jadą trzej młodzieńcy z krzyżem procesyjnym. To, jak nakazuje tradycja, wyłącznie kawalerowie. Za nimi są jeźdźcy wiozący symbole Zmartwychwstania Pańskiego, paschał, krzyż przepasany czerwoną stułą i figurę zmartwychwstałego Chrystusa. Jedzie tam także śpiewok, czyli prowadzący procesję. Celów tej religijnej procesji jest kilka. Ogłoszenie światu, że Jezus zmartwychwstał, modlitwa o dobre plony oraz wyprowadzenie konia po zimie na pole. Procesja kończy się przy kościele, gdzie odbywa się jeszcze krótkie nabożeństwo, a kapłan udziela błogosławieństwa. Industriada, czyli Święto Szlaku Zabytków Techniki, otrzymało kreaturę, czyli nagrodę w jednym z najbardziej prestiżowych konkursów kreatywnej reklamy w Polsce. Industriada pokonała tak znane marki jak Orlen, który otrzymał nominację za imprezę Verva Street Racing, Święto Szlaku Zabytków Techniki już trzydziestego czerwca.
Poszerzeniu ulega formuła Industriady w związku z pojawieniem się nowych partnerów, pozostają ci starzy. No, Industriada jest tak znakomitym przedsięwzięciem, że bylibyśmy bardzo zdziwieni, gdyby ktoś wycofał się po doświadczeniach ubiegłorocznych, tak więc Discovery Channel pozostaje. Oczywiście pozostaje także G Z M, który będzie zapewniał bezpłatny transport między obiektami. Natomiast dochodzą jeszcze partnerzy w postaci uczelni wyższych. Studenci będą wspomagali nas jako wolontariusze, między innymi przy obsłudze transportu.
trzydziestego czerwca to pierwszy dzień wakacji. W tym roku motywem przewodnim będzie światło. Więcej szczegółów dotyczących imprezy podamy już wkrótce.